Siema, tu Cypek. Witajcie w drugim odcinku podstaw fingerboardingu. Trikiem na dziś będzie backside pop shove it. Do tego, do tego triku na pewno będzie Wam potrzebne dobrze opanowane ollie. Tak. Dobre, dobrze opanowane ollie. E, jak sama nazwa wskazuje, to będzie pop shove it, czyli nie shove it, tak, bo shove it polega na wsunięciu deski o sto osiemdziesiąt stopni na ziemi. sto osiemdziesiąt przez niektórych nobów nazywana. E, pop shove it, o, ustawienie palców jest takie jak do ollie, tylko ten, ten palec tak na końcu taila albo tutaj e, opuszkiem dotykamy w tym miejscu. No a ten na środku. Eee, dobra, na czym to polega, jak to macie zrobić? Najeżdżacie, podbijacie, wybijacie w tym momencie i tutaj z takim opóźnionym momentem, tak z, op- z opóźnioną reakcją jakby, szarpiecie tym palcem lekko i wykręcacie tak rękę, żeby deska wam się podbiła i obkręciła się tak. O, ma się obkręcić o tak. Czyli, że najeżdżacie, macie takie ustawienie palców, najeżdżacie, podskakujecie i z opóźnioną reakcją robicie coś takiego. Szarpiecie tym palcem, tak ją podkręcacie, ona się obraca w tym momencie, a wy łapiecie ją. To mniej więcej tak wygląda. Nie wychodzi mi to zawsze, tego. Tak musicie zrobić tą opóźnioną reakcję. O, teraz wyszło. Eee, no, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Do zobaczenia w następnym odcinku.